Cześć. Opowiem wam taką historię, jak byłem ofiarą przemocy w szkole. W szkole podstawowej, w szkole zawodowej było przegięcie i w ogóle było bardzo ciężko. Od szkoły podstawowej czwartej, piątej klasy zaczęło się też. Miałem tam problemy z rówieśnikami, w ogóle cały czas tam gdzieś jakieś bójki były, ja się biłem i w ogóle też mi dokuczali, poniżali mnie i w ogóle bez przerwy coś cały czas było. W szkole podstawowej dwa razy nie zdałem, w czwartej klasie i w piątej klasie. Kiedy nie zdałem pierwszy raz, też się również zaczęło. Przy drugim razie też się działo. Szkoła podstawowa jeszcze nie była taka zła, bo tam gdzieś sobie jeszcze dawałem radę. Gorzej było z rodzicami. Rodzice zawsze mieli pretensje do mnie. Z kimś się pobiłem, tak naprawdę wszystko spadało na mnie. Oni nigdy się mnie nie zapytali, dlaczego się pobiłem, co się stało. A nawet jak powiedziałem, że koledzy mnie wyzywali, czy poniżali, czy w ogóle dokuczali mi tak bardzo, to nie, to była taka normalka, że nic się tak naprawdę nie stało, bo to są koleżeńskie wybryki. A tak naprawdę to się perfidnie ze mnie wyśmiewali. Pretensje były do mnie, nauczyciele też pretensje mieli do mnie. Powiem wam taką jedną sytuację związaną z rodzicami. Mało co nie zemdlałem w szkole, zrobiło mi się słabo. Było mi tak słabo, że byłem blady i źle się czułem. Przyjechał mój ojciec i w ogóle zabrał mnie do domu i jeszcze zostałem pobity przez to, że mi się słabo zrobiło w szkole. Tu chciałem wam taki wzór pokazać, zamiast spytać się, co mi się stało, dlaczego mi się słabo zrobiło, albo iść do lekarza, porozmawiać z lekarzem, co mi było, to on po prostu mnie pobił. Jakby mnie obwinił, że mi się słabo zrobiło. Matka, ojciec, siostra, w ogóle oni mi taką awanturę zrobili, jakbym nie wiem co zrobił. Wtedy przypominam sobie już stany lękowe. Te stany lękowe tak się właśnie udzielały. Lub mogła to być nerwica lękowa. Kiedy byłem bardzo silnie przestraszony, gdzieś wtedy robiło mi się słabo. To już nie pierwszy raz takie rzeczy miałem, kiedy byłem młody. Koledzy mi dokuczali cały czas, coś dogadywali mi, no to więc reakcja była obronna i zacząłem się bić. W szkole podstawowej jeszcze się broniłem, jeszcze się tam gdzieś pobiłem, ale kiedy poszedłem do szkoły zawodowej, zaczęły się już duże problemy. Tam w niedługim czasie od razu padłem ofiarą przemocy. Byłem poniżany, poniewierany. To trwało dość długi czas. No była przemoc psychiczna, przemoc fizyczna, ale w większości też było fizycznej. Tam był taki jeden chłopak, który dobrze się bił, był w ogóle silny, też był starszy ode mnie na tamten czas, więc miał dużo siły. Nie miałem szans do niego. Ten najwięcej mnie poniżał. Nie byłem wtedy bez winy. Podświadomie gdzieś pokazywałem, że jestem wielki. Chciałem pewnie zaimponować kolegom, że ja też potrafię poniżać, poniewierać, tak jak oni to robili z innymi, żeby się dopasować do grupy. Poniżałem inne osoby, kiedy byłem ofiarą, później stawałem się oprawcą, także to było wszystko wymieszane, gdzieś denerwowało to kolegów i powodowało, że stawałem się ofiarą przemocy. Gorsze jest to, kiedy jeden zacznie, drugi zacznie, bo przeważnie jest jeden zaczyna, później drugi się przygląda, kolejny się dołącza i kolejny i kolejny. Przeważnie to jest dwóch, trzech cię poniża, reszta się przygląda, biernie się przygląda temu, co się dzieje, jak cię poniżają. Ciężko było. Wrzucali mnie do szafy, czy w ogóle bili tak samo. W większości to była przemoc psychiczna, no wyśmiewali się ze mnie. Ten śmiech, to wyśmiewanie to było najgorsze, kiedy to przypominam sobie i to było dość przykre. Dużo łez przelałem wtedy. Kiedy płakałem, to już odpuszczali, dawali spokój. A dlaczego o tym mówię? Bo przyszła żona do mnie opowiadała mi, że kolejne dziecko padło ofiarą przemocy. Było wszystko w porządku do czasu, kiedy pokłóciła się z przyjaciółką i była ofiarą wszystkich w klasie. Bo w obecnym czasie, kiedy mam swoje dziecko już i gdzieś czytam, czy mówi mi to moja żona, że jakieś tam dziecko doświadczyło przemocy w szkole, do tego zgłaszane było to do dyrektorki, dyrektora, czy w ogóle było to zgłaszane, zostało to bez echa, w ogóle tak jakby problemu nie było, a przeważnie jest tak, że jeszcze to twoje dziecko jest winne za wszystko to, co się dzieje. To, że oprawcy poniżają twoje dziecko, to jeszcze w szkole powiedzą, że to właśnie ono ma problem. Zostajesz z podwójnym problemem. Nie dość, że dziecko jest skrzywdzone, to jeszcze obwiniają je za to, że jest po prostu krzywdzone. Oprę się jeszcze na swoim doświadczeniu, kiedy ja byłem poniżany w szkole zawodowej. Doszło do takiej dużej bójki, zrobiła się zadyma na całą szkołę, była nawet policja. U ofiary przychodzi taki kres. Masz już wszystkiego dość, wszystko ci jest obojętne i tak jakbyś szedł do ognia. Nie patrzysz już na nic, czy popełnisz przestępstwo, czy pójdziesz do więzienia. Doświadczasz krzywdy, czujesz się niesprawiedliwie traktowany, jest ci wszystko obojętne, co ty zrobisz. Doszło do zadymy na szeroką skalę w szkole. Co lepsze, że nauczyciele wiedzieli, co się dzieje. Widzieli, jak my uczniowie traktowali. Nauczyciele też się do tego dołączali. Oczywiście pretensje wszystkie były do mnie. Nie wiem, dlaczego nie powiedziałem o molestowaniu. Ten kolega chodził, wszystkich dotykał swoim, wiemy czym. Nie tylko ja tego doświadczałem. To też spotęgowało siłę pobicia. I dziwię się, że w ogóle z uczniowie wtedy nikt tego nie powiedział dyrektorowi, wychowawcy. Gdyby nie moi koledzy się postawili, bo byłem zaskoczony tym, wszystko powiedzieli. Oprócz właśnie tej sytuacji, to była zmiana stanowiska, ale to było też śmieszne. Nagle wychowawca, dyrektor do mnie mówi, dlaczego ja o tym nie mówiłem. Śmieszne, naprawdę śmieszne, bo też się do tego dołączali. Mieli mnie po prostu za innego. Ja wracając do kolegów, wszyscy nagle zaczęli mi dziękować, że go pobiłem. Oni doświadczali tego samego. To było najgorsze, bo wszystko mi później powiedzieli. Tylko że to ja stałem się ofiarą całej szkoły. Dziwne to uczucie było, jak szedłeś po korytarzu i wytykali cię wszyscy palcem. Nie mówili głośno o tobie, ale czułeś to wszystko, jak było to w twoim kierunku. Po czasie to minęło. Podziękowali mi za to, że mu to zrobiłem, ale to ja oberwałem. Przed tą sytuacją nikt się nie zapytał mnie. Nie było tam jakiejś obrony, żeby ktoś zapytał, czy mi się coś dzieje, czy mi się krzywda dzieje. Nikt nic nie zapytał. Wręcz przeciwnie, były pod nosem śmiechy nawet. Tak było.
Tu jest kolejna śmieszna sprawa jeszcze. Ktoś zawiadomił policję. Była policja nawet w szkole. Oczywiście rodzice zawiadomili policję. Pewnie, tak się domyślam, lub sami uczniowie zadzwonili. Sprawa się jakoś uciszyła, nie byłem pełnoletni wtedy. Policja mnie nie przesłuchiwała. Z moim ojcem rozmawiali. Właśnie, wracając teraz do rodziców, tutaj do mojego ojca, mojej siostry jeszcze wtedy, wszystko spadło na mnie tak naprawdę, jeszcze obarczyli winą mnie, że ja narobiłem zadymy w szkole. A to, że ja mówiłem, że mnie wyśmiewali, poniżali, nieraz to rodzicom mówiłem, że takie rzeczy istnieją, to po prostu byli głusi na to. Oni po prostu sami pochodzili z patologicznej rodziny, to jak oni mogli to zrozumieć? Dla nich to była normalka. Dla nich to była bagatelizacja w ogóle. Tłumaczyli mi, że jestem przewrażliwiony, że jestem za wrażliwy na wszystko, że jak uczniowie się ze mnie śmiali, to jestem za wrażliwy, przewrażliwiony na wszystko, że ja po prostu przesadzam. Ojciec wtedy mi tłumaczył, że to tak jest wszędzie z uczniami, że to oni tak się bawią. Sami możecie sobie odpowiedzieć na to pytanie. O, i było to przykre. Brak zrozumienia z każdej strony. U nauczycieli też nie było wsparcia, u nikogo nie było wsparcia. I tu muszę jeszcze bardzo ważną sprawę powiedzieć. Kiedy doszło do przemocy w szkole, pobiłem tego kolegę, który mnie bardzo poniżał, poniewierał. Człowiek był za bardzo przerażony wtedy. Nie wiem dlaczego nie powiedziałem. Jakoś bardzo się tego wstydziłem, że coś takiego się u mnie działo. No nie tylko u mnie, bo u innych kolegów to samo było, bo po tej całej bójce koledzy mi powiedzieli, co ten oprawca robił. Co jeszcze też muszę uprzedzić wszystkich, że kiedy pokonasz oprawcę, dasz mu łomot i tak dalej, on będzie dalej cię atakował. To się nie skończy. U mnie się to nie skończyło, bo później znowu się zaczynało, ale już była reakcja przez dyrektora, wychowawcę. Powiedziałem, że jeśli jeszcze raz to zrobi, to będę zgłaszał to wychowawcy. Oczywiście poszła agresja. Już czułem, że jeśli już agresja była, to znaczy, że ma respekt. Uspokoił się, był spokojny, ale samemu nic nie zrobisz. Oprawca będzie dalej cię atakował. Bez względu na to, co mu zrobisz, on dalej będzie cię atakował. Może czuć respekt, ale kiedy wyczuje twoją słabość, będzie atakował cię dalej. No i wracając teraz jeszcze do mojego dziecka, gdzieś taki jest duży lęk, kiedy by padło ofiarą przemocy, gdzieś pojawiają się różne fantazje agresywne, nie wiem co bym zrobił, ciężko mi powiedzieć, gdyby to zaistniała taka sytuacja, nie wiem jakbym to przeżył, gdyby do tego doszło. Wzięliśmy pod uwagę wszystkie warianty poniżania, cały czas z dzieckiem rozmawiamy o tym. Oczywiście nie, że straszymy, tylko w inny sposób rozmawiamy, gdyby się coś działo, ktoś by ci coś mówił. Dziecko na szczęście na ten moment nam wszystko mówi. Jeśli tak dalej będzie, będziemy przygotowani na wszystko, a to daje też bezpieczeństwo dziecka.